Kasia, kupiłem ci takie. Twoje ulubione. Możesz otworzyć drzwi.
Kuba, dlaczego nie mówiłeś, że przychodzisz?
Chciałem ci zrobić niespodziankę. Jest jakiś problem?
Nie, nie tylko. No, yy, nie ma mnie w domu na razie.
E, no dobra, to poczekam na ciebie.
Nie czekałabym na twoim miejscu. Jestem bardzo daleko.
Co? No to gdzie jesteś?
Nie mogę ci powiedzieć, ale wiedz, że bardzo cię kocham.
Dziwnie to wyszło. No ja też cię kocham. Hej, kiedy wracasz? Każdy w szkole się o ciebie pyta.
Myślę, że niedługo, jeżeli w ogóle.
Nie rozumiem, o co ci chodzi. Wytłumacz mi.
Na razie nic nie powiem. Kocham cię.
No ja też cię kocham.
Musimy zerwać ze sobą. Natychmiast. Nie zadawaj żadnych pytań. Z nami koniec.
Kasia, ale co się z tobą stało? To wszystko takie niezrozumiałe dla mnie. Nie powiedziałaś mi nawet, gdzie jesteś i kiedy wracasz. I chcesz ze mną zerwać chwilę po tym, jak napisałaś, że mnie kochasz. O co chodzi? Halo? Kasia? Minęło już sporo czasu. Dalej się zastanawiam, gdzie jesteś. Nawet nie wiem, czy dasz radę to przeczytać. Tęsknię za tobą. Niedługo właśnie biorę ślub. Kocham ją, ale tylko dlatego, że przypomina mi ciebie. Ma twoje oczy i charakter, ale dalej nie czuję tego czegoś. Nie mogę się po tym pozbierać. Każdy już stracił nadzieję, że wrócisz, ale mam nadzieję, że żyjesz tam gdzieś. Lepszym życiem. Jako ktoś inny. Mam nadzieję, że się jeszcze spotkamy.
Potrzebuję pomocy.